Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Większość z nas pali fajkę nie dlatego, żeby dostarczyć sobie codzienną dawkę nikotyny, ale raczej dlatego, żeby poczuć smak, flavor tego dymu. Więc pytanie jest takie, jak palić fajkę, żeby po prostu smakowała. Dlatego ten materiał jest dedykowany raczej dla początkowych fajczarzy. To wszystko to oczywiście nie jest fizyka kwantowa. Na początku taka pierwsza zasada, zanim zabierzecie się do nabicia i zapalenia fajki, warto oczyścić sobie kubki smakowe. Czyli po prostu no, nie jest dobrym rozwiązaniem, żeby przed paleniem fajki zjeść jakiś bardzo pikantny posiłek, albo na przykład, żeby zapchać kubki smakowe słodyczami. Lepiej po prostu coś bardziej delikatnego zjeść, żeby po prostu wasza paleta smaków była bardziej oczyszczona. Do tego służy świetnie woda na przykład mineralna. Ja piję kranówę, bo w Krakowie mamy jedną z najlepszych kranówek. Ach, te minerały. W każdym razie, to jest taki background, tak? Taki przedwstępniak. Ale jak już tą fajkę nabijemy, rozpalimy, to jak ją palić, żeby wszystko było elegancko? No przede wszystkim mm, fajkę należy palić wolno i delikatnie. Delikatnie, czyli po prostu nie zasysamy tego dymu, nie robimy wielkich kłębów co chwilę, tylko po prostu delikatnie muskamy ten ustnik. Jest taka ciekawa metafora. Robimy to tak, jakbyśmy całowali powieki naszej ukochanej, czyli tak bardzo delikatnie. W ten sposób. A co oznacza wolno? Wolno oznacza tyle, żeby palić tak, żeby fajka się za bardzo nie nagrzała. Jeżeli fajka przyjemnie grzeje w dłoń, jest wszystko git. Natomiast w momencie, kiedy już trzymanie jej staje się mało komfortowe, bądź zrobicie test policzka, czyli przytkniecie fajkę do policzka i, i ona parzy, wtedy fajkę należy odłożyć na kilka, kilkanaście minut, poczekać aż wystygnie, wtedy na nowo odpalić i starać się palić wolno. Wolno, czyli jak? No powiedzmy sobie jedno takie pyknięcie, no tak na co kilka po prostu spokojnych oddechów. Jest nawet taka metoda palenia, jeżeli mnie pamięć nie myli, nazywa się Breath Method, metoda oddechowa. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam po angielsku, nieważne. W każdym razie polega na tym, że robimy tak. Pyknięcie, następnie Oddech pierwszy, wydech. Wdech drugi, wydech. Wdech trzeci, wydech, ale taki delikatny, żeby puścić troszkę powietrze przez fajkę, żeby ją napowietrzyć, żeby żar dostał tlenu, a następnie wdech i pyknięcie, wydech. Czyli to wygląda mniej więcej coś takiego, nie? I tak w koło Macieju. Mniej więcej. Wiadomo, że różne osoby mają różne tempa, tempa palenia. Niektórzy palą troszkę szybciej, niektórzy palą troszkę wolniej. Każdy złapie swoje własne tempo. Ono też jest uzależnione od tytoniu, który palimy. Z mojego doświadczenia wynika tak, że w zasadzie są tytonie, które warto palić naprawdę bardzo, bardzo wolno, a są takie, które wymagają na przykład, żeby zrobić jednak taki większy kłąb dymu, żeby ten, ten zapach do nas, do nas dotarł po prostu. I należy też pamiętać, że o ile wolne palenie jest smaczne, tak? No bo dym się nie nagrzewa po prostu, tak? Fajka się nie przegrzewa, dzięki czemu po prostu dym nie robi się gryzący, a jak dym jest chłodniejszy, to po prostu jest w nim więcej smaków. O tyle, o ile wolne palenie jest dobre, o tyle wcale nie jest tak, że im wolniej, tym smaczniej. Ponieważ jeżeli będziecie tak ledwo, ledwo tą fajkę muskać, że ledwo coś będzie się z was ust ulatniać, to w tym wypadku może to być za mało, żeby poczuć pełnię smaków. Więc oprócz takiego spokojnego pykania warto sobie czasami faktycznie tak puścić taki większy, większy kłąb, żeby poczuć ten właśnie smak, byle żeby tego nie robić po prostu non, non-stop, tak? No i to jest ta jedna z zasad. Druga zasada, żeby palić smacznie, ona jest mało oczywista, ale ważna, mianowicie nie fiksować się na nad utrzymywaniem żaru. Czyli nie frustrować się tym, że fajka za chwilę nam zgaśnie, że nam gaśnie kilka razy w, w trakcie palenia. Po prostu większość fajczarzy nie pali od pierwszej zapałki aż do samego dna, tak? Fajka przygasa. Nie frustrować się tym, nie przejmować się tym, bo wtedy nie będziemy się skupiać na smaku, tylko na tym, żeby po prostu ten żar nam się tutaj cały czas utrzymywał. Z doświadczenia wiem, że może to być wkurzające i frustrujące. Trzeba przejść obok tego po prostu obojętnie, tak? Palimy, fajka po prostu przygaśnie, co się po prostu zdarza.
Nie ma tragedii, po prostu odsypujemy popiół na przykład, jak się zgromadził już. Jeżeli mamy po prostu niespalony tytoń na ściankach komina, czyli mamy takie U jakby w środku, no to jak mamy kołeczek, to tą skośną częścią kołeczka możemy zagarnąć to, troszkę przybić, odpalić na nowo i starać się palić wolno i delektować się smakiem, a nie myśleć o tym, że fajka za chwilę zgaśnie, czy na przykład, że nie dopalimy tej jednej czwartej czy jednej piątej tytoniu na dnie. Ja szczerze mówiąc pff, nigdy tego nie dopalam, po prostu mam to gdzieś, nawet się nie staram. Wyrzucam to i jest mi z tym całkowicie dobrze. Widzicie, teraz mi fajka zgasła i co? Tragedii nie ma. Zaraz sobie ją po prostu na nowo, na nowo odpalę. No i co? No i nie popłakałem się z tego powodu, więc radzę Wam również się nie frustrować. Inna taka zasada, żeby wydobyć jak najwięcej przyjemności z fajki, jeżeli mówimy o smak oczywiście, no bo fajka to nie tylko smak, to również cały przecież rytuał, który daje przyjemność, ale mówimy tu o smaku, to warto ten dym wypuszczać z ust delikatnie, czyli nie, nie wydmuchiwać go, tylko pozwolić, żeby on się tutaj przetoczył troszkę przy twarzy, dlatego że on wtedy będzie krążył wokół nosa, tak? A dzięki temu mm, poczujemy więcej smaku, bo w końcu smak to nie tylko receptory na naszym języku, ale również nasze powonienie w końcu, prawda? Więc na przykład ja tak palę, yy, może to wygląda kretyńsko, ale tak już jest, że puszczam sobie ten dym po prostu po twarzy, nie? I wtedy czuję naprawdę najwięcej smaku. Nawiązując do tego wszystkiego, trzeba pamiętać, że niezbyt będzie się smacznie palić na zewnątrz, na dworze, na polu, w zależności jak to nazywacie, kiedy wieje wiatr. Dlatego, że ten dym będzie nam od razu uciekać, będziemy czuć tylko go na kubkach smakowych, a nie już w naszym nosie, przez co po prostu smak będzie tutaj no, trochę upośledzony mimo wszystko. Wiadomo, no, jeżeli ktoś lubi palić outdoor, posiedzieć sobie na balkonie, jest jakiś, nie wiem, lekki przepływ powietrza, to oczywiście absolutnie żadnego problemu nie ma. Z mojego doświadczenia wynika tyle, że jak ja, się, jak ja jestem na, na polu właśnie i ustawiam się tyłem do wiatru, to, to znaczy wiatr wieje mi w plecy, to wtedy wszystkie smaki odczuwam, bo ten dym wychodzi tutaj i, i tak trafia koło mojego nosa, bo idzie w tą stronę. Natomiast jeżeli stoję twarzą do wiatru, ten dym gdzieś tu ucieka za moją twarz, wtedy, wtedy tego smaku nie czuję. Więc jeżeli palić outdoor, jeżeli chcecie oczywiście wyczuwać jak najwięcej smaków, no to wtedy po prostu warto ustawić się tyłem do wiatru, tak, i wybierać na przykład mieszanki, które są dość takie konkretne, mocne w smaku, jak na przykład latakie.
Oczywiście jest gro osób, które chodzą na spacery z fajką, jakiś tam wiaterek wieje i się tym totalnie nie przejmują i też odczuwają przyjemność spalenia, bo w końcu to jest ten rytuał. Trzymamy tą fajkę, spacerujemy z nią, doty- dotykamy jej, ten dym się unosi, dostajemy też nikotynę, więc nasz układ nerwowy dostaje pobudzenia, więc to jest również przyjemne, ale tak jak wspomniałem, w tym odcinku akurat skupiamy się tylko i wyłącznie po prostu na, na przyjemności wynikającej ze smaku, a nie z samego po prostu rytuału. Żeby też poczuć więcej smaku, można spróbować coś takiego, co się nazywa chyba retrohale, czyli wypuszczamy dym nosem. Ale uwaga, nie zaciągamy się nim do płuc, tylko nabieramy go do naszej jamy gębowej, następnie przesuwamy go jakby gardłem troszkę do tyłu i wtedy go wypuszczamy, wypuszczamy nosem, nie? Nie wiem, czy było widać. Ja rzadko tak palę, ale część osób tak robi i wtedy faktycznie mogą być troszkę inne doznania smakowe. Warto sobie popróbować. Niektóre tytonie są przyjemne w tym aspekcie, natomiast jeżeli palicie tytoń z perikiem, czyli takim tytoniem, który jest troszkę taki ostrawy, przyprawowy, to może naprawdę przejechać Wam po nosie dość, dość mocno. Ale warto spróbować sobie w każdym razie. No i co jeszcze? Kwestia jest taka, <coughs> sorry. Kwestia jest taka, że warto, jak zaczynacie palić, nawijecie sobie fajkę, to żeby jednak zadbać o otoczenie wasze. Na przykład ja nie jestem pedantem, a wręcz przeciwnie, ale jak zaczynam palić fajkę, to na przykład lubię mieć porządek na stole. Na stole, na którym stoi mi stojak, jest kołeczek, stoi jakiś napój do picia. Po prostu lubię mieć porządek, bo wokół wtedy, jak jest bardziej estetycznie, to również więcej odczuwam przyjemności z tego smaku. Bo jednak forma podania ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli macie na przykład mm, podany obiad, tak? Jeżeli on jest ładnie przystrojony, jest estetyczny, podany na, na pięknym talerzu z ładnymi, eleganckimi sztućcami, to znacznie lepiej on smakuje, niż gdyby to samo danie wrzucić byle jak na plastikowy talerz i dać jeszcze do tego plastikowe sztućce. Po prostu będą inne na pewno doznania smakowe. I w wypadku fajki jest podobnie. Warto zadbać, żeby otoczenie było schludne, żeby puścić sobie jakąś muzykę, którą lubicie, albo posiedzieć w ciszy, jeżeli tak preferujecie, puścić jakąś audycję waszą ulubioną radiową, przygotować sobie coś fajnego do picia, jakąś kawę czy alkohol, jeżeli ktoś preferuje. Jakby wzmocnić to otoczenie, które wpływa właśnie na to, jak, jak odbieramy ten flavor, tak, ten smak. Więc warto, wydaje mi się, też o takie rzeczy zadbać i to wszystko powoduje, że będzie nam się przyjemniej palić, będziemy odczuwać więcej przyjemności. Więc w zasadzie z takich tipów to tyle. Tyle tak naprawdę.
Oczywiście każdy ma swój sposób, jak wydobywać smak. Jeden ma tak, inny tak, więc jeżeli macie jakieś swoje sposoby na takie smaczne palenie faktycznie, to zapraszam, żeby się podzielić w komentarzu. Na pewno inni użytkownicy tego kanału będą mieli z tego jakąś korzyść. Także dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.